Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj wrócimy do trzeciego sezonu serialu The Mandalorian. Zobaczcie, jak wygląda zestaw ze ścigaczem BARC. 221 elementów za 150 zł katalogowo. Zestaw oficjalnie będzie miał premierę 1 maja. Mnie udało kupić się go po prostu trochę wcześniej, więc na razie te ceny są jeszcze dość wysokie. Poczekajcie, wydaje mi się, że za jakiś czas będzie można wyrwać ten set za nieco ponad stówkę. Co do wyglądu pudełka. Prezentuje się to następująco. Mamy ścigacz, mamy tę gondolkę dla Grogu, jest tam też chyba jakaś latarnia. No i trzy minifigurki, bo Grogu nie liczę jako minifigurki, to jest po prostu odlew Grogu. No i to właściwie tyle. Zestaw niewielki, ale myślę, że ten zestaw kupuje się tylko i wyłącznie dla jednej figurki. Tutaj nie ma zbyt wielu innych argumentów, żeby sięgnąć po ten set. No chyba że oczywiście budujecie sobie armię klonów, to jest to drugi powód, ale jeśli tego nie robicie, tylko po prostu kolekcjonujecie pojedyncze minifigurki bohaterów z Gwiezdnej Sagi, no to wiadomo dlaczego. No to co, idziemy chyba otwierać pudełko. Ono nie jest wielkie, więc recenzja też będzie dość szybka. Zacznijmy w takim razie konkretną część recenzji. I żebyście mnie źle nie zrozumieli, Kelleran Beq jest oczywiście najważniejszym powodem, dla którego warto ten zestaw kupić, ale sam pojazd wygląda w porządku, tylko wiecie, no płacenie 150 zł katalogowo za tak niewielki pojazd to nie jest istotny argument, żeby się na niego zdecydować. I dlatego właśnie wrzucono do pudełka figurkę akurat tego Jedi. No dobra, tak to wygląda z drugiej strony. Możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, kiedy z gondolki wyczepimy ten, nazwijmy to, wózek na Grogu, kulę, zwał jak zwał. W sumie, szczerze mówiąc, już nie pamiętam, czy to w serialu jakoś konkretnie się nazywało. Dawajcie znać w komentarzach. A Kelleran Beq tutaj radzi sobie z klonami, no i odbija wszystkie strzały. No i tak się żyje w tej galaktyce. A w pudełku wygląda to następująco. Woreczki są 3, z numerem 1, numerem 2 i naturalnie numerem 3. Nie znalazłem tu żadnego arkusza naklejek, ale jednak jest pod instrukcją. Dobra, i naklejki są 4, a instrukcja jest naprawdę niewielkiego formatu. To jest instrukcja takiej wielkości jak w najmniejszych wręcz zestawach z Lego City. No dobra, ja idę poskładać i zaraz przyjrzymy się tym konstrukcjom.
Składanie trwało kilkanaście minut, więc możemy sobie teraz to wszystko pooglądać. Figurki oczywiście zobaczycie nieco później. Najpierw skupmy się na ścigaczu wraz z tą gondolą, gdzie mamy tę kulkę, kołyskę, zwał jak zwał, no i latarnię, która też jest elementem otoczenia. Zastanawiam się, kiedy skończą się te takie dodatki, które po prostu wynikają z tego, że zestaw musi kosztować X, po prostu można go zrobić w ciut niższej cenie. Dwa małe wypełniacze, no i zacznijmy od kołyski, która została zrobiona z kilkunastu wręcz klocków. Mamy tutaj jeszcze element, który ma imitować, że kołyska lewituje, a jeśli sobie odepniemy tego disha, to cyk, możemy wpiąć to w śmigacz i to właściwie tyle. A teraz latarnia, a może to nie jest latarnia, może okazało się, że w szóstym sezonie Wojen Klonów w epizodzie 7 była informacja, że to jest coś innego. Nie wiem, piszcie, chętnie się dowiem. A jeśli chodzi o sam ścigacz, to tak on się prezentuje. No i mamy tutaj tę gondolkę i teraz uważajcie, możemy sobie to obracać, możemy sobie to opuszczać w ten sposób, możemy lecieć w ten sposób. No, są tutaj różne możliwości. Konfiguracje są dość spore, tylko czy jest sens to modyfikować? No raczej nie. Tutaj umieszczamy gondolę z Grogu, tylko trzeba sobie poprawić te klocki, bo one lubią się obracać, bo są zamontowane tylko i wyłącznie na jednym studzie. Mamy w zestawie kilka nart, które jak też widzicie też lubią się obracać. Co do naklejek, klasycznie jak to w innych białych zestawach, mamy dokładnie ten sam problem. Naklejki są białe, klocki białe już koniecznie nie są. No i tutaj możemy sobie oczywiście posadzić Kellerana Beqa, który będzie pilotował ten pojazd. Mam wrażenie, że trochę te study tak sprawiają wrażenie, że jest to coś niedokończonego i też wydaje mi się, że pewnie wielu z Was tak będzie sądzić. Od spodu też mamy takie poczucie lewitacji, bo zostało to wyposażone w elementy, które oczywiście mają pokazywać, że delikatnie ten pojazd unosi się tuż nad powierzchnią, że on tak sunie teraz po blacie. Z przodu oprócz dwóch kolejnych obracających się ciągle nart mamy dwa miotacze groszków. Dodatkowo jeszcze w zapasie dostajemy drugi komplet dwóch sztuk, więc możemy strzelać ile wlezie. No i to właściwie tyle. Szczerze mówiąc, gdyby ten zestaw kosztował katalogowo stówę, nie miał jeszcze tej latarenki, to byłaby to cena uczciwa. Uważam, że 150 zł kogoś niesamowicie pogrzało. A w sumie było ostatnio dość gorąco, więc rzeczywiście może komuś przygrzało i stąd ta cena. Co do figurek, zacznę może od Grogu. Doskonale wiecie, jak ten odlew wygląda. Odlew, który znacie też z odlewów niemowląt, tylko że mamy tutaj niestandardowy gumowy odlew głowy. Odlew znany, ale nadal uroczy. Kelleran Beq wyposażony został w dwa miecze świetlne, ma również na wyposażeniu pelerynę. Nie mamy oczywiście żadnej fryzurki, bo do tej pory nie wymyślono łysej fryzurki, aczkolwiek już pojawiały się takie półłyse głowy, jak na przykład fryzura Filcha w serii LEGO Harry Potter. Mamy ładnie zadrukowany torsik oraz nóżki, w związku z tym, że nie ma tu włosków, to nie mamy też nadruku z drugiej strony głowy. Co do klonów, wyglądają dokładnie tak samo, zostały wyposażone w te same bronie, buźki jak to u klonów identyczne, nie mamy nawet różnych wyrazów twarzy. No i jeśli chodzi o nadruki zarówno na hełmach, jak i na torsach i nóżkach, jest w porządku, jest to pełny detali, ale nadal to są po prostu zwykłe, dobrze nam znane klony. Maleńkie pudełko w niekoniecznie maleńkiej cenie. Ja naprawdę rozumiem, że Star Wars to jest droga licencja, ale wycenianie tak małego zestawu na 150 zł katalogowo to jest po prostu grube przegięcie. Stuwa max, no nie wiem, jeszcze 120 zł katalogowo może byłbym w stanie jakoś usprawiedliwiać, ale po prostu ten zestaw jest przesadnie źle wyceniony. Co do zawartości, ok, jest w porządku, sam pojazd też mi się podoba i uważam, że wiele battle packów dostawało dużo gorsze pojazdy, więc pod tym kątem jest naprawdę całkiem przyzwoicie, nie idealnie oczywiście, ale nadal uważam, że nie warto kupować tego zestawu w tak wysokiej cenie, po prostu poczekajcie, aż nasyci się nim rynek i nie przepłacajcie, bo nie ma sensu napychać kieszeni ludziom, którzy źle te zestawy wyceniają. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!